Cześć, hej i siema! Zobaczcie, co się dzieje obok miejscowości, w której mieszkam. Na pewno wam się spodoba.
Domek, który wita gości tam na samym początku, taki mały, niepozorny domek, ten czerwony domek z przodu, nazywa się po fińsku Maitolaituri, czyli domek na mleko. Maito po fińsku to mleko, Finowie piją mnóstwo mleka. Słuchajcie, mleko jest wszędzie. Mleko jest do spożycia, nawet jeżeli jecie kotlet, jeżeli jecie obiad. Ja byłem w Maku, dostałem w zestawie półlitrowe mleko i burgera. Słuchajcie, nigdy tak szybko nie zwiedzałem Helsinek jak wtedy. Wprawdzie nie był to październik, ale rewolucja była we mnie. Jeżeli ten domek ma otwarte drzwi, ten domek na mleko, to znaczy, że gospodarz dał wam znak, że możecie wejść na jego teren prywatny, skorzystać z jego domu. Saneczki. Zobaczcie, jak ja pokazałem te sanki moim kumplom z Finlandii, to dowiedziałem się, że Finowie mają poczucie humoru. Bo jak zobaczyli moje sanki, to ryli ze śmiechu 2 minuty. Musicie wiedzieć, że średnio Finowie śmieją się 20 minut przez całe życie, także zabrałem im sporo śmiechu. Ale naprawdę na tym zjeżdżałeś? Ja mówię, tak, już się nie przyznałem, że z bratem we dwójkę, bo to byłoby przegięcie. No to macie mało drewna w Polsce, ale zobaczcie, jak porównać sanki fińskie z sankami polskimi, no to ciężko dziewczyna na te sanki wyrwać w Helsinkach. Włączamy lampkę. Z przodu siedzi jakaś fajna koleżanka albo kolega, dwie torby z Biedronki tutaj. I odpychamy się w ten sposób i jedziemy, patrzcie. Pach. Jedna nóżka, potem druga, jak na hulajnodze, jak na deskorolce. Można podriftować, można poskakać na nim. Można podpiąć husky. Kantele, słynny instrument fiński. Z naszym logotypem nawet, Kalevala. Słuchajcie, nie będę was katował moją nieumiejętnością gry, ale generalnie można było grać w ten sposób. Piękne brzmienie, albo można było go sobie położyć i tak grać. Przy kantele się śpiewało. Siedziała cała ekipa, jakiś dobry kompot wjeżdżał i dziadek śpiewał. I rymował. I tak powstała Kalevala, bo Kalevala to jest epos fiński. To jest duma Finów, to jest coś, wokół czego się spotkali. Wyobraźcie sobie, że ten chłopaczek, który zaczął po tych imprezach jeździć, mówi: czekaj, czekaj koleżko. 100 kilometrów wcześniej słyszałem tę samą historię. Jak to jest możliwe? Znasz Józka z Mrągowa? To mówi: nie, nigdy go nie widziałem. To skąd wy znacie tę samą historię? To jest dowód na to, że kiedyś, dawno temu, ich dziadkowie byli przy jednym ognisku i ta historia była wspólna. Tylko oni się rozeszli po terenie całej Finlandii i nie kumali w ogóle, że są z jednego plemienia, z jednej ekipy. Więc ta Kalevala, jak on ją całą spisał, zjechał całą Finlandię i spisywał wszystkie historie, mówi: dawaj jakąś historię, ja ją spiszę. Te wszystkie historyjki spisał, wydał w formie książki. Kalevala wydana 28 lutego, do dzisiaj to jest dzień wolny od pracy. Dzieci, otwórzcie ten domek, w prawo trzeba przekręcić. No. Można zobaczyć. Na górę jak wejdziecie 2 stopnie, to tylko nie wchodźcie na łóżko, bo ono jest łóżkiem i żeby nie chodzić po nim w butach. Tak to wygląda. Domek tam robił fiński mistrz świata drwali. Pan nazywa się Matti Kivijärvi. Słynie, to był taki Adam Słodowy fiński. Grał w reklamach Fiskarsa, tam 2 sekundy już domek zbudował. Tutaj dwa husky. Troszkę już dzisiaj zmęczone bieganiem. Miały spore wybieganie. Dwóch kumpli, ale poczekamy na resztę muminków. Pływały teraz, zmoczyły się na szczęście.
Tam leży Sampo. Karolina, daj brzucholka. Daj brzucholka. <laughs> To jest cwaniak, słuchajcie. To jest cwaniak, kochany. To jest cwaniak. Daj marchewkę. Daj marchewkę. Daj marchewkę. No dobra. Słuchajcie, nasze husky można pogłaskać. Podejdźcie sobie do Kalusza i Sampusia. Marchewy tylko nie zabieramy. Są bardzo teraz czyste, mokre. Pogłaskać można jak najbardziej. Pierwszym psem z miotu, więc jest potężny. Jakby poza normę jest olbrzymi. Brązowe oczy u huskich to wyjątek. Jest to linia pierwotna huskich pochodząca od Alaskan Malamutów. Są to zwierzaki, które bardzo, bardzo są zazdrosne o kontakt człowieka. Psy zaprzęgowe, psy pochodzące wprost od wilka, czyli tak zwana rasa pierwotna psa. Jest takich ras pierwotnych na świecie tylko 14.
Oi tui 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 Suomen kukka, eipä tiedä mua morukka, missä lapsi laulelepi, heliästi heittelepi, soriasti soittelepi, kesolinnun kielosella, talvirastahan tavalla.
Większość psów, jakie znacie na podwórku albo u sąsiada, albo wasze, są to psy wymuszone przez człowieka już. Namiot jest w pełni ogrzewany. Ma ładowarki do iPhone'ów, do tych słabszych telefonów też, ale najważniejsze, macie gogle VR z pokazem zorzy polarnej. Stajecie okulary VR, gdzie nagrywaliśmy dla Was specjalnie kamerą wokół głowy zorzę polarną, zorzę czerwoną. To kilka dni tylko jest taka zorza na północy, to trzeba znaleźć taki moment. I sobie wisicie w namiocie ogrzewanym zimą, wiszą takie wielkie sople, wygląda jak paszcza jakiegoś stwora z zębami. Jest cieplutko. Dlaczego namiot wiszący? Dlatego, że w Finlandii sporo jest torfowisk, sporo jest mokrego terenu. Zresztą Finlandia to jest słowo, którego używają ludzie spoza Finlandii. Ono oznacza koniec świata. Fine de lande. Francuscy płaskoziemcy, nie wiedząc, że kula nie ma końca, mówili, tutaj już jest fine de lande. Koniec lądu. Stąd nazwa Finlandii, ale Finowie używają nazwy Suomi, co oznacza torfowisko. Typowa imprezownia w Finlandii. Takich domków jest ponad 3 miliony na 5,5 miliona Finów. Każda rodzina ma taki domek. A to w górach, a to nad morzem, tego najbardziej Czesi zazdroszczą. A to w lesie. Takie domki stoją, klucze są w zamku. Można sobie taki domek otworzyć, chociaż nie wasz. Można z niego skorzystać, jeżeli nikogo w nim nie ma, pod warunkiem, że po sobie posprzątacie. Do czego to może służyć?
Dobrze, do nauki. Dobra. Może służyć do nauki. Do czego jeszcze?
Na listy.
Domek na listy, brawo. Do czego ten domek jeszcze mógłby służyć?
Dla ptaków.
Świetnie, dla ptaków. A to na dole?
Też dla
Dla owadów. Dla owadów to na dole jest, tak? To wam podpowiem. Ten domek dla owadów jest na dole po to, żeby owady nie leciały do góry. Żeby ich nie było na górze. Kto słyszy takie buczenie z tyłu? Brawo. Tam jest lodówka. Takie domki stoją w środku lasu w Finlandii. Tam jest prąd, jest GPS, jest guzik z napisem Help me. Jak macie problem, jakąś kontuzję, ktoś sobie odrapał palca, ktoś złamał palec, nogę, albo ma atak jakiś dziwny, chorobowy, wciska guzik Help me i czeka na GOP. To jest taka ratunkowa misja. Zobaczcie, jak to wygląda. Pyk, mamy lodówkę Nokii, ma 30 lat i chodzi. Nokia robi lodówki. Oryginalka. Pyk. Kawusia dla mnie na koniec. Jedna. Tu mogą być batony, guzik tutaj powinien być na górze. Help me. Wciskamy, pyk i czekamy. Jedzie po nas pomoc. Reszta robota, Finowie kochają kawę. Wyobraźcie sobie, co może być dziwne. Finowie piją najwięcej kawy na świecie. Są rekordzistami w spożyciu kawy na świecie. Italia, Hiszpania, Portugalia to jest koniec pierwszej dziesiątki. Kilogram kawy miesięcznie na głowę, 12 kilo rocznie. Druga jest Szwecja, Norwegia, Dania, Islandia.
Jakaś marka.
Najmniejsza kawiarnia w Polsce. Ma tylko 5 metrów kwadratowych, chodzą tam 4 osoby. Dlatego, że Finowie twierdzą, że kawę się pije tylko z przyjaciółmi, a nikt nie ma ich więcej niż 3. Taka kawiarenka potrafi stać w środku lasu. Macie telefon z aplikacją do bankowości internetowej albo kartę do bankomatu. Przykładacie do terminala, który jest przy drzwiach. On szczytuje dane, więc wie, kto wchodzi albo komu zabraliście kartę. Otwierają się drzwi w środku lasu. Włącza się ogrzewanie lub chłodzenie, zależy jaka jest temperatura. W środku leci muzyka. Posłuchajcie. Fińskie tango. Fińskie tango, bo Finowie kochają tango. Najwięcej szkół tango poza Buenos Aires jest w Helsinkach. Finowie zakochali się w tango. Takie potężne namioty jak tamten, takie kota. Podwija się o połowę do góry, dziadek bierze akordeon, a wnuczka z babcią tańczą tango na żywo, używając koncertowo. Finowie kochają tango turystycznie, w Polsce narodowej Finlandii. I nie są w ogóle skandynawami, mają drewno w drzwiach, tak po jednej laseczce Finowie są naprawdę ekstremalnie przyjaźni. No to się dalej nie zmieni według mnie, nie? To są do Norwegów, to tam to słyszeliście. A Finlandia każdy zna. Ma być fajnie. Do dziadka nie ma, ma sentymentu. Słuchajcie. Prawdziwa sauna składa się z dwóch pomieszczeń. Pierwsze to jest impreza. Zobaczcie.
Ściągam sobie to. Palę ognicho. Biorę sobie takie coś, żeby się nie poparzyć. Nakładam na to. Eryk nakłada kotleta, dawaj. Nakładamy. I już jest kotlecik. I się robi, słuchajcie, na ogniu. To ściągamy, żeby się nie spaliło, nie? No bo gdzieś tu płoń może wyjść. Ściągamy. Jak już się jedzonko zrobi, to sobie jemy. Więc tak to wygląda. Sobie jemy, spożywamy, gramy w karty, w planszówki, słuchamy death metalu, raczej nie Rafała Brzozowskiego. Idziemy później, sukcesu się z nim nie osiągnie, jak widać. Później wskakujemy do zimnej wody, tarzamy się w śniegu jak jest i wracamy. Jak nam Finowie to budowali, to słuchajcie, mieszkali w Karpaczu, mówili na Karpacz Carpaccio. Dzwoni do nas pani z Karpacza, mówi: dzień dobry, czy pan Michał z Borowic? A co się stało? No mówię, proszę pana, Finowie są nienormalni, śpią u nas. Mówię, no to faktycznie dobrze was świadczy, ale dlaczego nienormalni? Mówię, no kupili sobie wódkę, chleb, warzywa, mięso, mleko i z tym wszystkim poszli do mnie w hotelu, do piwnicy, do sauny. Przerażeni goście z wrzaskiem uciekli. Co ja mam teraz zrobić? Mówię, jak to co? Kawę jeszcze, bo lubił się napić, najwięcej na świecie piją kawę. Za chwilę dzwoni Fin. Mówi, Mikko, czyli Michał po fińsku, zostaliśmy oszukani w Karpaczu. Mówię, jak to się stało? A on mówi, wy jesteście nienormalni. Macie sznurki w sankach, stary, okej. Odśnieżacie, to już jest totalnie dziwne, ale zrobić saunę w kiblu, to nie jest normalne. Mówię, wchodzimy do sauny, tam kibel, siedzi jakiś mietek z parówką na wierzchu i nie ma miejsca i nie ma gdzie jeść, nie? W saunie są okna, ma być miło. Dzieci mogą być w gaciorach, mogą być w koszulkach. Tam macie okienko, zobaczcie, okienko uchylne, czyli jak jest za gorąco, jak ktoś zrobi sobie głupi żart, powie, nie wyjdzie babcia teraz z sauny, babcia już ma oczy jak z Pakowska. To sobie otworzy okienko i powie, i co? A jak dziadek za dużo koskenkorwy wypije i spuchnie lekko i zaśnie, to czy się ugotuje? Nie, bo nie dorzuca do pieca. Piec jest na drewno. Mądre, nie? A jakby miał na prąd, to by się ugotował. Piec, nad piecem... Co? Samowar. W samowarze jagody, zioła, miód, herbata, kawa. Jest kran. Bierzecie sobie kubek z kolekcji słynnej z Ikei za złoty 50. Bierzecie sobie kubeczek, nalewacie kakao, herbatki, pijecie na śniegu na zewnątrz. Jesteście tak nagrzani zarówno płynem w butelce, jak i ciepłem z sauny, że wam ciepło. Pijcie sobie kawusie, jak już zimno w pupkę, trzeba wrócić do sauny. Za gorąco wychodzimy. Koniec saunowania. Jaki czas? Ja mówię, kiedyś wyczytałem, że 15 minut i siedzę z Finami w Finlandii. Mówię do kumpla, ty, to już siedzimy 16 minut. On mówi, no i? Mówi, to masz nerwice, stary. Mówi, a ile pijesz kakao? Też to mierzysz? Mówi, jakiś czubek, nie? A żurek jesz, nie? Po prostu ile jem, tyle jem. No nie wiem, nie mierzę tego. Też nie mamy zegara tam w saunie. Nie mamy klepsydry z Chin, nie? Chińczyk nazwał piasku, ja będę wychodził, bo Chińczykowi tak się sypnęło, <laughs> że trzeba wyjść, no nienormalne. Więc to jest śmieszne dla Finów. Oni, dzieci wszystkie saunują, takie maluszki, mają taką beczkę tam, siedzą w beczce, woda zimna, a w saunie ciepło. A to już w ogóle nie są maluszki do sauny, normalnie saunują. Mówią Finowie, że jeżeli jesteś w stanie sam wejść do sauny, to możesz saunować. Więc otwieramy im drzwi, ekipa siedzi, Jest im ciepło po prostu, jest tak jak teraz, zimą, załóżmy, nie? Tu jest jedzonko, mówimy: Eryk, jedzenie, bo już masz duże oczy, chodź, wyjdź. Eryk wychodzi, dostaje tu kiełbaskę, a my wchodzimy, zamykamy drzwi, dorzucamy drewna, 8 minut jest stuwa. Sauna jest częścią życia Finów i sauna jest wyrazem z języka fińskiego, oznacza ciepło. Nie ma innej sauny niż fińska, nie ma tureckiej ani rzymskiej, to są łaźnie. Sauna jest tylko jedna. Taka ciekawostka. Ręczna robota, drewno to jest sosna lapońska, ponad 300-letnia, która jest trzymana w wodzie około 6 miesięcy, żeby nabrała twardości, a potem Finowie opalają to ogniem, żeby zrobić formę impregnacji, zabezpieczenia drewna przed jakimiś tam stworami. Powąchajcie tej sauny, bo pachnie niesamowicie dziwnie, pięknie.
Idę do was.
Nie! Eryk, chodź!
Słuchajcie, imiona, które daje się tradycyjnie reniferom, zakładając stado, bo śnieg i wiatr to po prostu Laponia. Mają przepiękne poroże. Ważne, żebyście Państwo wiedzieli, że renifery nie mają rogów, tylko poroże, co oznacza, że co roku to wymieniają. Poroże jest co roku nowe. To poroże ma dopiero 11 tygodni. Czyli 11 tygodni temu były całkiem łyse. Wszystko jest ok. Ich mamy przyjechały z Finlandii do Polski, urodzić je tu specjalnie. Urodziły, przez 3 miesiące je karmiły i wróciły do Finlandii. Po co tak? Po to, żeby miały naszą florę bakteryjną. Żeby z jedzeniem, mlekiem matki miały nasze wirusy, nasze bakterie. Dzięki temu są odpukać super zdrowe. Jak owieczki. Nie ma dziko żyjących reniferów. One mieszkają wśród natury, jasne. Mają wspaniałe warunki, ale to człowiek ich chroni. Człowiek buduje na noc zagrody, człowiek je karmi, wyprowadza na dobre pastwiska, jak pas też.
Kuulen neito kun vie laulan.
Co jeszcze da?
Kuulen neito kun vie laulan.
Dawaj drugą.
Jo on ottajat tovilla. Jo on ottajat tovilla. Veräjillä viejät miehet. Veräjillä viejät miehet. Niinkö luulet neito ruukkaa? Niinkö luulet neito ruukkaa?